Cześć Wam, cześć Wam. Słuchajcie, dzisiaj jakiś dziwny dzień. Nie ma chłopaków, pojechali sobie w świat, ale jest zamówienie na kurczaka z ryżem warzywnym. No to im zrobię. No niestety, to oni będą mieli obiad z mięsem, a ja zamiast kurczaka co mogę? Na przykład wziąć sobie pieczarki, nie? No dobra, słuchajcie, zobaczymy, co wyjdzie. Lecimy. Jest, a tu woda była pomyć po gotowaniu. No, mamy. I lecimy, słuchajcie. Trzeba będzie zrobić jakiś, jeszcze dzisiaj kapustkę jakąś, mam kiszoną, ale to nie wiem, czy będę. No dobra. Piersi z kurczaka mamy tu łyżeczki, pieprz. No dobra, musimy przyprawić naszego kurczaka. Kurczaku, gdzie jesteś? Mam, chłopcy poprosili. Zrobimy, nie będę taka. Już nie będę na siłę ich przeciągać, żeby jedli, żeby nie jedli mięcha, nie? Się zbuntują, pójdą i co wtedy? <laughs> Dobra, słuchajcie, przygotuję kurczaka i zaraz jestem. No dobra, słuchajcie, mam to. Dodałam sól, dodałam kurkumę, dodałam paprykę, dodałam pieprz i czubrycę czerwoną my dodajemy. Tak. No dobra, mieszam. Podmieszane. I teraz tak, do misy musimy odważyć olej i wymieszać 15 gram oleju. Wow, ale mi zaleciało. O, sorry. Aż źle wcisnęłam. <laughs> 15 damy, słuchajcie, oliwy z oliwek. Tak, plany na dzisiaj są, słuchajcie, takie, że jak nie ma chłopaków, to ja robię sobie porządki. Bo ostatnio trochę zaniedbaliśmy <laughs> porządki, bo żeśmy podróżowali z Alanem po Gdańsku, tak? I zwiedzali różne rzeczy, więc gdzieś tam, przepraszam Was na chwilę, zaraz jestem. Dobra, już wróciłam. Więc trochę żeśmy coś tam zaniedbali, prania jest trochę, znowu prasowanie, więc plan jest taki, że robię dzisiaj sobie porządki, potem to ogarniam, szykuję obiad. I jak chłopaki wrócą, zjedzą, to później znowu jadą. I ja mam dzisiaj, słuchajcie, praktycznie cały wolny dzień. W związku z tym ja dzisiaj mam też czas dla siebie, to sobie zrobię, słuchajcie, dzień dobroci dla zwierząt, manikir i pedikir. Wiem, mówiłam, że ostatnio miałam iść do Do fachowca, ale nie mam kiedy. <laughs> Ja nie lubię tego. Także pewnie zrobię to dzisiaj, a później będzie relaks z książką, a może jeszcze coś się uda porobić. Także słuchajcie, plany są niesamowite, byleby tylko doby starczyło. Dobra, kurczak wymieszany, przygotowany i musimy ułożyć w dolnej części przystawki Varoma naszego kurczaka. Już go układamy i myślę, że będziemy musieli go też dać w górnej. Teraz tak, do naczynia musimy włożyć 200 gram marchewki. Poczekamy z tym kurczakiem. Słuchajcie, lecimy. Będzie marchewa. Co dalej? Cukinia. Mamy cukinię. Pach. Lecimy. Lecimy z naszą cukinią. I paprykę czerwoną też mam. Ach, słuchajcie, normalnie jakbym wszystko miała. Sobie koktajl muszę jeszcze zrobić. Tylko nie wiem, czy wagowo. No dobra, słuchajcie, no to tak, 200 gram marchewki, czy to będzie to? 180. No dobra. 200 gram cukinii, tak, tu będzie nawet więcej. I 150 papryki, dobra. Słuchajcie, obiorę sobie, przygotuję te warzywa. No dobra, i zaraz do Was wracam. No dobra, to lecimy, słuchajcie, warzywa pokrojone, przygotowane, odsuwamy się. Troszeczkę i lecimy. Marchewka. Ile nam wyszło? 150, 20 gram mniej, 50 mniej, no trudno. Cukinia, może będzie więcej cukinii. Też 200. Też 200. Tu będzie więcej. No i widzicie, wszystko się wyrówna. Ciach, poszło. I 150 papryki.
Płaczący, dojrzały mężczyzna, który mówi: szukam pracy od dłuższego czasu. Wstydzę się wracać do domu.
No dobra, 140, damy radę. Zakładamy pokrywę z miarką. Także dzisiaj, słuchajcie, będzie intensywny dzień, ale dla mnie. <laughs> Chłopcy mają labę. 4 sekundy, obroty 5 i zaraz jesteśmy. Jesteśmy. I teraz musimy włożyć... Poczekajcie. A, zobaczcie. Widzicie? Widzicie, widzicie. Coś mi tu światło szwankuje. Dobra. No dobra, a na wkładzie, na wkład Varomy musimy położyć warzywa. Aha, okej. Słuchajcie, czyli tak, bo nie pamiętam, kiedyś go robiliśmy, nie? Ale to było już tak dawno temu. Czyli tak, do wow, głównego tu wkładamy kurczaka. Okej. Niech to tam ma gdzieś jakieś przestrzenie. Mamy kurczaka. Na wkład wykładamy warzywka.
Okej. Dawać, dawać, dawać. Dawać, dawać, dawać. Wychodzić. Puk, puk. Kto tam? Wychodzimy. Już szybciutko. Wszyscy razem. Super, słuchajcie. Przeszło, weszło. Jest. Dobra. Będzie mniam, mniam. Teraz tak, do naczynia mamy dodać, słuchajcie, 2 łyżki koncentratu bulionu. Ok, dalej 5 gram oleju. Ok. Oliwa z oliwek u nas wchodzi. I jest. I co dalej? Już i woda. 1200 gram wody. Dobra, popuszczamy. Zaraz zmywara, porządki, ja. Damy radę. Jeszcze bulion musimy wrzucić. Nasz. Najpierw, słuchajcie, woda jest 800 i jeszcze 400. To lecimy. No dobra, mamy 1200. Wkładamy koszyczek, no bo jeszcze ryż, nie? I zobaczcie, ciach, ciach, jednym rzutem wszystko zrobione. Aha, bulion nasz. O, wróć, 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 wróć. Koszyczek koszyczkiem, ale bulion. Musimy poszukać ryżu. Dobra, zaraz jestem, bo muszę znaleźć ryż. No słuchajcie, no niestety muszę zrobić świeży bulion. Stała się tragedia. Po otwarciu okazało się, że jest zarzewie pleśni. No widocznie było coś źle dokręcone. Nie używamy. No nie. Także no niestety tym razem dorzucimy kostkę kupną, bo gdzieś jeszcze mamy jakąś warzywną. Leży sobie i właśnie na takie jakieś niespodziewane sytuacje czasami jeszcze jest. Dobra, wrzucam tą kostkę warzywną, słuchajcie, najwyżej dorzucę jeszcze jedną później. No i tak to wygląda, więc dzisiaj pewnie jeszcze będziemy, może jutro, zobaczę jak z czasem, no ale będzie trzeba zrobić bulion. No dobra, a ja idę teraz szukać ryżu. Jezus Maria, zdarzyła się awaria. <laughs> Jak do tego doszło, nie wiem. Słuchajcie, nie mam ryżu. Okazało się, że ktoś wyjadł ryż i została jedna malutka torebka, ale jest kasza. I zrobimy kaszę. Włożyliśmy koszyczek i lecimy dalej. 250 gram. To będzie kasza z warzywnym ryżem. <laughs> Wróć, kurczak z warzywną kaszą. <laughs> Okej. No to lecimy. 250 gram.
Szczyciut. Dobra, mamy. I dalej. I nastawiamy, słuchajcie, teraz tak. Pokrywa. Jest pokrywa. Jest Varoma. I przykrywamy, odsunę sobie trochę. I słuchajcie, 25 minut. I wracamy za 25 minut. Słuchajcie, robi się, zobaczcie, widzicie to? To jest nowa pokrywka, która została kupiona w tym roku ze słoikami do dżemu. Zobaczcie, no po prostu koszmar. Tak odłazi wszystko. Z takimi słoiczkami żeśmy kupili. Fajnie takie ten, no niestety, pokrywka idzie do śmieci. Ach, obiad się szykuje. To tam, słuchajcie, mamy to. Kończymy, bo chwilę przedłużyłam, 5 minut, bo kasza była twarda. I teraz, słuchajcie, właśnie dostałam alert, że będą burze, grad i w ogóle duchota jest rzeczywiście nieziemska. Ja sobie powoli sprzątam, robię pranie, prasowanie. Chłopaki jeszcze są w drodze. Jeszcze trochę im to zajmie. A my lecimy, słuchajcie. Jest. Dobra. Zdjąć przystawkę Varoma. Odstawić. No to odstawię. Zrobiłam, słuchajcie, pieczarki dla siebie już. Zobaczcie, ciach, ciach. Zamiast kurczaka. I będę miała bez... Dobra, mamy. I teraz lecimy dalej. Wyciągamy kaszę. Kaszę, kaszę. O, ale urosła. <laughs> Dobra. Mamy kaszę. Mięciutką, świeżutką. Dobra, ryż przełożyć. No to my mamy kaszę, to zostawmy ją tu. No dobra. Mamy płyn przelać. A co my tu mamy? Natki pietruszki. Aha. Cebuli. Oleju. Nie wiem, czy będziemy robić cebulę, olej. Płyn, śmietanę. Musztardę. Dobra, zróbmy z tego tak, jak jest. Chcę śmietanę. Nie mam rzadkiej, to wróć rzadkiej, płynnej śmietany. Mamy gęstą, dwunastkę i jogurt. No dobra, spróbujmy dorzucić jogurtu.
Musztardę chcą. Dobra, damy to. No dobra, będziemy, słuchajcie, teraz improwizować. Natki nie mam, więc jakby nie zrobimy te... Mam koperek, dam trochę koperku, a nie. Tak. Będę kombinować, słuchajcie, jak zwykle, pełna improwizacja. Już szykuję sobie jogurt, trochę muszę go rozcieńczyć z wodą i z tym płynem i odrobinę mąki i zaraz wracamy. Słuchajcie, mam jogurt i odrobina wody, bo był bardzo gęsty. No i dobra. To lecimy, dolewamy. Mamy 120. Myślę, że wystarczy. O, ale mi pociekło. Dobra. Zaraz zobaczymy. Dobra, już, okej. Dwie łyżeczki musztardy.
Ostatnie ostrzeżenie. Odczep się od mafii. Wstrzymaj się.
Łyżeczkę chodź. Mamy. Raz
Erin, musimy już iść.
i dwa.
Stop.
Co dalej? Mamy musztardę, sól, pieprz, papryki, skrobi kukurydzianej nie mamy, ale dodamy odrobinę soli. Teraz go posmakujemy. To jest skrobi kukurydzianej, ale naszą mąkę, bo nie mam. Nie, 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 nie. Słuchajcie, nie. Nie no, porządek muszę zrobić.
Jak się masz? Miło was widzieć.
Mąki.
Pytanie od człowieka.
Zwykłej mąki.
Ostrzegam, dawno nie robiłam koktajli mlecznych.
Zagęścimy lekko.
Penelope jest maszyn.
Dobra.
I jeszcze ta Penelope jest
No i tak, ciach. Dalej. 4 minuty, obroty 3.
Jej mąż
Musi nam się zagotować nasz sosik.
Musimy się przestawić.
No i go doprawimy pewnie, jak się zrobi. Także wracamy, słuchajcie, za niecałe 4 minuty. No dobra, słuchajcie, jest. Zaraz zobaczymy, czy wyszedł, nie? Łyżka. Jeny, parówa jest, słuchajcie, to chyba będzie burza. Mamy sosik. A jak w smaku? Mhm. Taki musztardowy. No, powiem wam, że jest ok. Będzie dobry. No dobra. Co? Aha, mamy go przemielić.
Pokrętło. Fuh. Nie, słuchajcie, no parówa się robi 20 sekund i miksujemy nasz sos i zaraz jesteśmy. To dam, mamy to. Dodać tą. Tu chcieli natkę, myśmy już koperek dodali szybciej i mamy, słuchajcie, tadam, proszę bardzo. Słuchajcie, ja się biorę, ja sobie nakładam. Panowie, ten ryż w przepisie oryginalnie powinien być wymieszany z warzywami. My mamy kaszę, która też teoretycznie powinna być z warzywami, ale nie wiem, czy wtedy dziecko by mi chciało jeść. Więc słuchajcie, ja zrobię to trochę inaczej. I już Wam pokazuję, jak ja podam dzisiaj tą osobno, widzicie? Ja do tego sosiku trochę usunąć. Och, ja jem i słuchajcie, biorę się za robotę. Nie ma to tamto. <laughs> Skończyłam prasować. Po prostu zbieram, zbieram, a później jak zaczyna się prasowanie, to ała. Tragedia. I pieczary bez kurczaka. Słuchaj, później jeszcze pewnie jakieś zakupy. Dobra, ja siadam i wcinam. No i co? No i pewnie zobaczymy się później. No to smacznego. Dobra, słuchajcie. Posprzątane, pooglądane, poczytane, zakupy zrobione, czyli pokupowane, wszystko posprzątane, poprane, pokupowane, <laughs> poczytane, pooglądane. I teraz jeszcze trzeba by zrobić jakiś efekt wow ze sobą, nie? No dobra, to na dzisiaj, słuchajcie, wszystko. Był obiad. No co prawda to chłopaki jedli z mięsem, ja bez, czyli można. Kurczaka z warzywnym ryżem, zamiast ryżu była kasza, a zamiast kurczaka u mnie były pieczarki. Można? Można. Czyli obiad bez mięsa da się. No i cóż, to na dzisiaj tyle i trzymajcie się do jutra. Pa, pa!